Dziś będzie sporo narzekań na Google i trochę żartów z byłego reprezentanta Polski. Zaczynamy! Dla Google wszystko ma swoją cenę, a nie powinno. Google już od jakiegoś czasu umożliwia dodawanie usług do profilu firmy. Żadna nowość. Problem w tym, że zaczęło samo te usługi wyceniać. Teraz na wizytówce potrafią wyświetlać się nieprawidłowe, całkowicie oderwane od rzeczywistości ceny. Tu Google da dolara, tam sto, a przy innej usłudze napisze, że jest darmowa. Jak na loterii.
Przepraszam bardzo, y, mamy y, pewną awarię techniczną.
Cebulaki zacierają rączki, bo za darmo, a my przewidujemy sporo negatywnych opinii od wprowadzonych w błąd klientów.
To uczciwa cena.
Także jeśli dodaliście w profilu jakieś usługi, to lepiej rzućcie na nie okiem. Gary Illyes z Google zdradził, że Google czasami nie renderuje całej strony przed pokazaniem jej w serpach albo wiadomościach. Wszystko zależy od tego, jak gorącym newsem jest dana treść i jak szybko Google musi ją zaindeksować. Oczywiście nie oznacza to, że Google nie wyrenderuje strony w pełni. Kiedyś to zrobi.
Kiedy?
Ale jeśli Google zależy na czasie i chce pokazać daną stronę w wyszukiwarce w ciągu kilku minut od publikacji, to najpierw przetworzy H T M L, a po jakimś czasie wróci i na spokojnie wyrenderuje stronę, aby lepiej ją zrozumieć. Czas na tradycyjną ciekawostkę od Johna Muellera. Tym razem nasz ulubiony ekspert podzielił się przemyśleniami na temat atrybutu rel dofollow. I wychodzi na to, że Google ignoruje go tak samo jak Tomasz Hajto zasady ruchu drogowego.
To jest paranoja, to co ty w ogóle teraz gadasz.
John przyznał, że rel dofollow nie ma dla Google absolutnie żadnego znaczenia i równie dobrze możemy używać za niego wymyślonych atrybutów, bo Google uznaje tylko trzy: U G C, nofollow i sponsor. Trzy. Ładna liczba, łatwo zapamiętać. Było o Tomaszu Hajto, a jak Hajto to piłka nożna, jak piłka to sędziowie, a jak sędziowie to drukowanie.
Zapłacili za trzy zero, będzie trzy zero.
Znacie The Verge? Ten amerykański portal poświęcony technice opublikował niedawno artykuł, dzięki któremu wbił do top dziesięć na frazę najlepsza drukarka dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Fraza konkret. Jak więc udało im się to osiągnąć? Skorzystali z Chat G P T. Artykuł o tytule Najlepsza drukarka dwa tysiące dwudziesty trzeci. Po prostu kupcie taką samą drukarkę laserową Brothera, jaką mają wszyscy. Jest w porządku. Liczy sobie sześćset słów, z czego dwieście siedemdziesiąt pięć napisała sztuczna inteligencja. Sam autor zresztą ostrzega, żeby nie czytać fragmentu autorstwa G P T, bo to bełkot pod algorytmy. I radzi, by kupić pierwszą drukarkę laserową, która pojawi się na przecenie. Jakieś cyferki, modele, porównania, nic jego zdaniem nie ma znaczenia, bo każda drukuje tak samo. Doceniamy szczerość i polecamy artykuł, bo choć nie dowiecie się z niego niczego sensownego o drukarkach, to jest on celnym komentarzem na temat wpływu sztucznej inteligencji na jakość kontentu w sieci. Jasne. Verge to szanowany portal o dużym autorytecie, więc siłą rzeczy zawsze będzie faworyzowany w wynikach wyszukiwania, Ale no bez przesady. Jak ktoś wpisuje hasło najlepsza drukarka, to raczej szuka konkretów popartych liczbami, a nie satyrycznego tekstu, w którym autor wprost przyznaje, że pół artykułu nie ma w ogóle sensu, no ale musi pompować liczbę znaków, bo Google kocha dłuższe materiały. Dramat. No po prostu No i to już wszystko w tym odcinku.
Dramat, kur...
Jak zawsze pamiętajcie o subach i lajkach, może jakimś komentarzu, a my widzimy się za dwa tygodnie. Cześć! Suche newsy i nie ma gdzie memików dać nawet.
Tra, ta, ta.